Nie będę ukrywał, że trochę czekałem na ten mecz. Miejmy nadzieję, że poziom widowiska nie zawiedzie i będzie o czym rozmawiać. Podczas tego spotkania będziemy Państwu towarzyszyć my, czyli Tomasz Smokowski i Jacek Laskowski. Koszula bliższa ciału, dlatego tak bardzo elektryzuje nas Ekstraklasa. Piast Gliwice zmierzy się z Jagiellonią Białystok.
Naprawdę cieszę się na to spotkanie. Liczę tutaj na otwarty pojedynek, w którym obie jedenastki zaprezentują nam pełnię swoich umiejętności.
A teraz oglądamy jedenastkę Piasta Gliwice. Wymanewrował rywala, ależ to było ładne. Co za blok! Brawo! W pole karne, głęboko teraz. Znakomite zachowanie w defensywie. Znakomite. Ciężko tam było trafić do siatki pod takim kryciem. A oto skład, w jakim mecz rozpocznie drużyna Jagiellonii. Miłosz Szczepański. Pora na Szczepańskiego. Skutecznie teraz odbiera. Przejmują posiadanie piłki. Jakub Czerwiński. Strata teraz Piasta. Romańczuk. No i co teraz zrobi? Nie oddaje piłki. I rozpoczną z narożnika boiska. W okolice jedenastki teraz wrzuca. Mogło być niebezpiecznie, ale wybija Felix. Uwolnił się spod krycia. Okazja! Jagiellonia tego nie wygra, jeśli nie będzie strzelać goli w takich okolicznościach.
Co prawda, to prawda, powinna prowadzić.
Piłka znowu w ich posiadaniu.
Odbiór Czerwińskiego jest przy piłce. Piast Gliwice buduje akcję ofensywną. Pora na Szczepańskiego. Wejście, klasa światowa. Mogło być naprawdę nerwowo. Jak rozprowadzi ten atak? Koledzy sygnalizują swe pozycje. Może im dać prowadzenie. I jest gol! Trafia! Otwiera wynik meczu. Prowadzą zatem jeden do zera. Romańczuk. Można już to i owo o tym meczu powiedzieć. Drużyna gospodarzy gra dziś całkiem nieźle. Prowadzą i radzą sobie z przeciwnikiem.
Zdecydowanie, Tomku, nie możemy w tej chwili powiedzieć, że znamy już zwycięzcę tego spotkania. Tutaj naprawdę...
Postawił na siłę przy tym strzale.
I to się nie opłaciło. Z takiej odległości powinien uderzać technicznie.
Sędzia kończy właśnie pierwszą połowę. Proszę Państwa, zaczęliśmy. Przed nami druga połowa dzisiejszego meczu. I jest! Tak jest gol! Proszę Państwa, mają teraz dwie bramki przewagi.
No, zobaczmy, tutaj widać wyraźnie, jaka to była piękna akcja. Mimo nacisków obrony udało się znaleźć miejsce i oddać strzał.
dwa do zera. Gramy dalej. Taras Romańczuk. Zaatakował i odebrał piłkę. Jesus Imaz. Romańczuk. I teraz uderza. No, dobra to była obrona.
Nie wierzę własnym oczom, nie ma gola!
Jaka jest szansa obrony strzału z tak bliska, niemal zerowa, a jednak widzieliśmy to przed chwilą.
Ładnie się ten atak rozwijał, ale rozpoczną teraz od bramki. A zatem będzie zmiana. Otwiera się teraz szansa dla kogoś z ławki rezerwowych. Szczepański. Piast rusza do przodu. Czy będzie zagrożenie? I strzela Szczepański! Nie ma! Obronił ten strzał. Jesus Imaz. Będą musieli wymyślić coś naprawdę specjalnego, aby przedrzeć się dzisiaj przez taką defensywę. Okazja! Jak marzenie! Udana teraz obrona tego strzału. Został nam jeszcze kwadrans regulaminowego czasu gry. Teraz przy piłce Jesus Imaz. Nic tu się już nie może wydarzyć. Drużyna miejscowa wyraźnie prowadzi. Zostało nam chyba tylko podsumować ich występ, Jacku.
Jednoznaczna przewaga, Tomku. Widać po nich dzisiaj dojrzałość, opanowanie i zrozumienie pomysłu na grę. Nie wydaje mi się, by przeciwnik miał jeszcze szansę choćby na kontaktowe trafienie do ostatniego.
Aj, co za koszmarnie zmarnowana okazja! Następnej może już nie być.
To praktycznie koniec. Już nie zdołają odrobić tej straty.
Przed nami ostatnie dwie minuty regulaminowego czasu. Jest za linią obrony, uwaga! No i gol! Trzy bramki przewagi, niewiele czasu do końca. Chyba jest już pozamiatane, drodzy Państwo.
Czas na powtórkę i pozachwycajmy się, Tomku, tym rajdem jeszcze przez chwilę. Ileż tu było odwagi, by ruszyć do przodu, ileż uporu, by nie odpuścić w połowie, ileż energii. Jestem oczarowany.
Hansen. Mecz dobiega końca.